Jeszcze w tym roku, najpóźniej w grudniu, zapadnie decyzja, co dalej z projektem Olefiny III. Grupa Orlen chce podjąć decyzję o przyszłości kompleksu przed przyjęciem strategii grupy, poinformował prezes Ireneusz Fąfara. Orlen współpracuje w tym obszarze z doradcami. Jak zaznaczył prezes, planowane nakłady inwestycyjne na Olefiny III rosły stopniowo od 8 miliardów złotych w 2018 roku do 25 miliardów złotych w 2023. Dodatkowo okazało się, że instalacja będzie o 1/3 mniej efektywna niż w pierwotnych planach.
To dziś projekt ten pochłonął 12 miliardów złotych. A jednocześnie, co jest istotne, w roku 2023 poinformowano, że ten projekt będzie o 1/3 mniej efektywny niż zamierzono. Powiedzieć, że eufemistycznie, że ten projekt wygląda na źle przygotowany, to byłoby za mało. Traktujemy ten projekt, i z całą odpowiedzialnością to mówię, jako pułapkę zastawioną na zarząd, na Orlen, ale także na polską gospodarkę.
Jak zaznaczył, są trzy rozwiązania dotyczące tej inwestycji. Może ona zostać zatrzymana, zoptymalizowana z wykorzystaniem istniejących olefin drugich lub kontynuowana w dotychczasowej formie.
Zatrudniliśmy doradcę, kolejnego doradcę, który tam w ciągu 4-6 tygodni nam ma pomóc podjąć decyzję, bo stoimy przed takim dylematem, że możemy tę inwestycję albo zatrzymać. Pamiętajcie Państwo, 12 miliardów złotych jest wydane. I wtedy musielibyśmy podjąć dodatkowe decyzje dotyczące wydatki, dotyczące tego, aby uprzątnąć teren, na którym jest ta inwestycja oraz zapłacić ewentualne kary dla wykonawców. Możemy ten projekt zoptymalizować, wykorzystując istniejące olefiny drugie i budując synergię między tym, co posiadamy i co zamierzamy ukończyć. Albo trzeci scenariusz to kontynuacja tego projektu w dotychczasowej formie. Biorąc pod uwagę, że w ciągu 5 lat ogłoszono wzrost CAPEX-u 2 razy, weryfikujemy obecnie wszystkie założenia makroekonomiczne i chcemy tę decyzję podjąć najpóźniej przed momentem posiadania własnej strategii całościowej koncernu, a jak mówiliśmy Państwu, planujemy ją ogłosić w grudniu tego roku. Brak kompetencji osób, które podejmowały tę decyzję, skutkuje tym, że traktujemy to jako pewną pułapkę zastawioną na zarząd i musimy podjąć decyzję, co zrobić z tą pułapką.
A czy bierze pan pod uwagę takie rozwiązanie, że zakład produkcyjny w Płocku w którymś momencie będzie musiał przestać funkcjonować i czy te olefiny byłyby takim rozwiązaniem na przyszłość?
Po oczywiście jakichś zmianach.
Wie pani, no, taki zakład produkcyjny jak rafineria w Płocku kiedyś dojdzie do tego, że będzie już wyeksploatowane. Kiedy to będzie, nie wiemy. Na pewno naszym celem jest to, żeby było to jak najpóźniej. Czy olefiny mają na to wpływ? Niewielki, jeśli w ogóle mają. Według nas dzisiaj nie mają.
Ostateczną decyzję co do przyszłości inwestycji poznamy jeszcze w tym roku.